Występowałeś przez dwa lata w Angoli.
Zarobki też na pewno, też na pewno niezłe. Jak to mówiło się po portugalsku, ventu faça curva. Że sam sobie pisałem kontrakt w pierwszej drużynie.
To jaką sumę tam sobie zapisałeś w tym kontrakcie?
O, bo szukałem swojego życia po życiu i wartości się bardzo mocno pokrywają. Sportowcy, piłkarze to jest rewelacyjna, rewelacyjny materiał na, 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 na właśnie na pracowników, na współpracowników właśnie w życiu po życiu, bo no, samodyscyplina, motywacja. Byli sportowcy, którzy i widzieli fajne pieniądze, tak? I widzieli dobre możliwości, i byli w, żyli w, w świetle fleszy, no to jak one gasną, to my nie potrafimy się odnaleźć.
Jacek Magdziński będzie naszym gościem, słuchajcie. Człowiek, który doskonale poznał tamten kraj i jest naszym reprezentantem. Chodź, chodź, śmiało, w ogóle się nie, nie krępuj. Jacek Magdziński, człowiek, który grał w Angolii. Cześć Jacek, Kopelat, witaj.
Cześć, oczywiście, tak, super, bardzo mi miło.
Zapraszamy ciebie do, do, do środka.
Proszę bardzo, rogalik, woda, cześć.
Jacka możecie
Cześć, cześć.
Damian.
kojarzyć po pierwsze z gry w Angolii, z tej bardzo nietypowej historii, którą nam zaraz tutaj streści.
Jest woda, herbata, tak.
Był w magazynie Lig Egzotycznych kiedyś o Angolii. Rozmawialiśmy sobie, Jacek, pamiętasz, w tamtym programie o twojej przygodzie. Czy ja dzisiaj ciebie powinienem nazywać już byłym piłkarzem, czy jeszcze, jeszcze czynnym piłkarzem? Po pierwsze, co u ciebie słychać, bo musisz się trochę przypomnieć szerszej publice.
Tak, tak, no cześć wam, witam.
Cześć.
Bardzo, bardzo miło tutaj u was gościć. Ostatni raz pamiętam, byłem w dwa tysiące dwudziestym roku, kiedy to byłem w piku tak naprawdę szukania swojego życia po życiu, także to był taki bardzo intensywny życiowo okres. E, bardzo, bardzo, bardzo mocno. E, jakie było pytanie?
Czy ty dzisiaj jesteś jeszcze piłkarzem, czynnym, czy już byłym?
<laughs>
Jak się nazywać?
E, nie no, czynnym jak najbardziej. No w ogóle moim marzeniem, celem jest to, żeby tak naprawdę grać do końca życia. Mam nadzieję, że to nie będzie, <laughs> nie będzie zbyt, szyb, zbyt szybko, no bo
Ryzykowne stwierdzenie trochę, no.
w piłce nożnej tak naprawdę y, chyba jedyne, co mnie kręci, to jest po prostu bycie na boisku i strzelanie, bo ani piłki nie oglądam, ani o niej nie czytam i nic o niej nie wiem, także, także tutaj wiem, że Lewy strzelił dwie bramki i chyba się przebudził jakoś, tak?
Okej. Czyli nie pytać cię o Ligę Mistrzów jak coś. No jedno,
Jedną,
A
ale, ale jesteś blisko.
jedną.
jedną, tak.
<laughs> Potwierdziłeś swoje słowa, uwiarygodniłeś je.
No. Tak, bramkę strzelił, ale to tak jak powiedziałeś, jak wchodziłem krótko przed tym, że jak to nazywamy, jego słabszy okres, jak zostaje królem strzelców Ligi Hiszpańskiej, no to <laughs> no cóż.
Każdy chciałby mieć taki słabszy okres.
Tak. Słuchaj, występowałeś przez dwa lata w Angolii. Jesteś jedynym piłkarzem. Żaden inny polski piłkarz nie występował w Angolii.
W Angolii nie.
W trzech drużynach.
I to z różnych części Angolii.
Z, różny, w, z, z, z różnych częściach Angolii.
Cztery nawet. Tak.
W czterech, w czterech drużynach.
Tak.
W czterech drużynach.
W czterech drużynach, tak. Był na, na...
W ogóle jak się, jak to się stało, że trafiłeś do Angolii grać w, i grałeś tam w piłkę?
Jak to się stało, że tam trafiłeś?
Tak, historia pi, pi, pisana, czytana, opowiadana y, już wiele razy, także y, tak, kojarzę. Rzeczywiście sobota, y, zadzwonił telefon po poprzednim zaproszeniu na Facebooku przez jakiegoś Niemca um, zaproponował wyjazd na koniec y, świata do Afryki. Na początku myślałem, że chodzi o Anglię, ale jak już właśnie powiedział e, słowo Afryka, no to, no to już się dowiedziałem, o co chodzi. Albo w sumie właśnie nie wiedziałem, o co chodzi, bo jak się okazało w ogóle, no bo wiecie, można mieć różne kontakty. W piłce nożnej, jak to się...
Pokażemy zdjęcia twoje z Angolii, ty, ty śmiało mów.
Piotr Świerczewski ma dużo kontaktów.
Ty śmiało mów.
Tak, kontakty. Chodziło mi o te akurat kontakty, do których wtyczkę się wkłada, bo ostatnio w takiej branży działam, także, <laughs> także, także tak.
Zaraz przejdziemy i do tego.
No, w każdym razie wymyślił sobie, że wpisał hasło, kto rozwiązał kontrakt w pierwszej lidze.
Mhm.
No a że ja taki kontakt rozwiązałem w ówczesną Puszczą Niepołomice, no to mm, byłem powiedzmy wolnym piłkarzem, no bo wtedy występowałem w czwartoligowym Promieniu Kowalewo, gdzie mogłem odejść stamtąd za darmo. No i taka propozycja padła w sumie. Długo się nie zastanawiałem, bo w głowie wiedziałem, że to będzie to, że to na pewno polecę, aczkolwiek gdzieś tam jeszcze rozgrywałem to w taki sposób, żeby dla siebie coś zyskać na tym wszystkim.
Co, jak oceniasz w ogóle poziom y, takiej ligowej piłki afrykańskiej, w Angolii jeszcze? Y, ty tam czułeś, że, że po prostu y, błyszczysz, wyróżniasz się, czy jednak jeszcze mogłeś się przy okazji wielu rzeczy nauczyć, jak na przykład jeśli kwestia taka podejścia do treningu mnie interesuje, jak oni na przykład podchodzą do takich y, rzeczy.
Znaczy, tak naprawdę to no, poziom bardzo fajnie pokazują sparingi, które rozegrała Benfica de Luanda, w której też występowałem, na zgrupowaniu w Hiszpanii, gdzie rozgrywali swoje mecze w, z ówczesnym ekstraklasowym Zawiszą Bydgoszcz i z Lechią Gdańsk. Jeden mecz zremisowali jeden jeden, drugi przegrali dwa jeden, także poziom był w, no, w miarę porównywalny, że tak powiem. Podejście piłkarzy do treningu, no cóż, myślę, że dla wielu z tych piłkarzy to jest, to jest wygranie życia.
Mhm.
No bo jednak jest ta część społeczeństwa jednak szersza w Angolii, która jest no, jednak biedniejsza i, um, no i dla nich to jest, to jest duże zwycięstwo, tak? To jest bardzo duże zwycięstwo, że oni mają swoją szansę odbić się i e, nie dość, że być pokazywani w telewizji, mieć rzeszę superfanów, no to jeszcze na pewno też e, dobrze zarobić.
Czy piłkarz w Angolii to jest zawód właśnie uprzywilejowany, że zarabia się zdecydowanie w tej górnej, powiedzmy, części, jeżeli chodzi o zarobki? I czy też ta piłka nożna była tam bardzo popularna za twojego czasu?
Była i jest i pewnie będzie, bo jednak w tych krajach powiedzmy trzeciego świata, tak, gdzie, gdzie no nie jest tak ustabilizowane życie jak w Europie, no to jednak tej rozrywki brakuje, a piłka nożna jest jedną z tych religii w Angolii, której, której nigdy nie zabraknie. Jestem o tym przekonany, bo ta liga jest utrzymywana tak naprawdę dla trzech, czterech zespołów, ta, cała reszta to jest tylko powiedzmy tło. Ale jak przyjeżdżają takie drużyny jak Primeiro de Agosto, Petro de Luanda, Na prowincję, no to to jest jakby przyjechała Barcelona, to tam, tam się zbierają rzesze kibiców i oni nie, nie wiadomo, czy właśnie przychodzą kibicować, swoje, kibicować swojemu zespołowi, czy kibicować jednak, <laughs> jednak rywalowi, gdzie jest naszpikowany gwiazdami angolskimi.
Czy rywalowi?
Zarobki też na pewno, też na pewno niezłe, bo, bo rzeczywiście można było zarobić więcej, jak ja byłem, to trochę mniej. Teraz tak naprawdę, tak jak powiedziałem, te dwa, trzy kluby płacą jakieś solidne pieniądze, reszta to jest, to jest tło. No ale no tak to jest, raz na wozie, raz pod wozem. Także wierzę, że niedługo się coś zmieni na, na plus jeszcze.
Mhm.
A jak ci się tam żyło? Bo piłkarskie przeżycie niesamowite, ale zakładam, że takie codzienne życie też pewnie wiązało się z wieloma wyzwaniami, różnymi sytuacjami. Jak to wspominasz?
Tak, no to ja jestem akurat y, człowiekiem, który zwiedził trochę szatni piłkarskich. Na pewno te zebrane doświadczenia wcześniej o, zaowocowały tym, że bardzo łatwo im było też z, związać się, złapać wspólny rytm i język z kolegami z szatni. Jeżeli chodzi o życie codzienne, no to na pewno doskwierała pogoda. Wysokie, ogromne, wysokie temperatury, gdzie trzeba było rzeczywiście no, pilnować siebie i, i, i liczyć czas na odpoczynek jako pracę, no bo, no bo rzeczywiście nie było łatwo, aczkolwiek, aczkolwiek też no, wiele przygód i, i z policją, i, i rzeczywiście zasmakowałem tego życia w metropolii, w Luandzie, w stolicy Angolii, ale też i na prowincji, gdzie, jak to mówiło się po portugalsku, vento faça curva, czyli, czyli tam wiatr zawia- za, za, zawracał już, bo myślał, że to już koniec świata jest. Także e, wiele takich skrajności, które, które no, dzisiaj wspominam też z moją żoną, e, która, która też wtedy była moją jeszcze dziewczyną.
<laughs> Okej. Byłeś tam sam właśnie, czy byłeś z żoną wówczas? Okej.
W ogóle poznaliśmy się de facto dziesięć dni przed moim wylotem do Angolii, także to też taka historia.
Czyli dziewczyna poznała ci dziesięć dni wcześniej i poleciała z tobą do Angolii?
Tak, poleciała do Angolii, miała pracę, a później ją zostawiłem w Luandzie, poleciałem na prowincję grać w piłkę, także... <laughs>
Kinga, Kinga, bo słyszę, że tu jesteś. Duży szacun, że poleciałaś za tym wariatem na drugi koniec świata, niemalże.
Tak, i później została zostawiona sama sobie, także dała radę na pewno, i, ale to też pokazuje jej charakter i dzisiaj też te doświadczenia, które tam zebrała, dzisiaj owocują na plus, także...
Do takiego miejsca, tak. Mhm.
A płacili na czas? Jak to z, z, z wynagrodzeniami tam?
Akurat nigdy, tam gdzie trafiałem do klubów, nigdy nie miałem problemów akurat z płatnościami, tam, tam też nie.
Ty jesteś wyjątkowym piłkarzem.
No właśnie tak...
Jesteś jednym z niewielu, który może powiedzieć takie zdanie.
Tak, tak słyszałem. Na szczęście w życiu po życiu trafiłem bardzo podobnie, albo i jeszcze lepiej, także w tym przypadku też było to, to na duży plus. Tam nigdy nie było problemu z, z, z płatnościami, tym bardziej, że sam sobie pisałem kontrakt w pierwszej drużynie.
To jaką sumę tam sobie zapisałeś w tym kontrakcie?
O, bardzo ciekawie wyciągasz informacje, podoba mi się to.
Dociekliwy dziennikarz.
Ile, ile się, ile się zarabia na graniu w piłkę w Angolii?
Podoba mi się to. Ale ja ci z przyjemnością odpowiem na to pytanie. Była tam dokładnie taka sama kwota, jak sobie zapisałem w celach jakiś rok temu, które przepisywałem później codziennie na kartkę i jakoś o dziwo w zaproszeniu właśnie do Angolii padła ta kwota, także jak to mówiła Mariolka z kabaretu, przypadek? Nie sądzę.
Trzeba się... Ma Mariolka jeszcze doda, trzeba się szanować, kurwa.
A, tak.
Jak się nie będziesz szanował, to cię nikt nie będzie szanował. Także szanuj się.
Luanda to chyba, Luanda to chyba jedno z najładniejszych i najlepiej utrzymanych miast afrykańskich, pisze nasz e, słuchacz, widz Bubson i chyba możesz się z tym, e, pod tym podpisać.
Co prawda byłem w R P A w Kapsztadzie. Kapsztad nie jest stolicą, z tego co kojarzę, R P A, tylko jest Johannesburg.
Johannesburg.
Tak. Aczkolwiek w Kapsztadzie też było bardzo, bardzo pięknie. W innych państwach afrykańskich pff, można tak powiedzieć, bo kiedyś Luanda tak naprawdę, nie wiem czy nie pomylę, ale chyba była nazwana Paryżem Afryki.
Mhm, mhm.
Także, także wydaje mi się, że no, musiałaby robić wrażenie w porównaniu do innych stolic.
Luanda to chyba jedno z najładniejszych i najlepiej utrzymanych miast afrykańskich.
No właśnie dokładnie od tego wyszliśmy przed momentem.
Mamy taki komentarz.
A, a Kapsztad, słuchajcie, jest stolicą, bo R P A ma nawet trzy chyba.
Tak. Dwie stolice. A, no rzeczywiście.
To jest jeden z niewielu krajów, który ma trzy stolice, bo w każdej jest jakby inne, każda stolica ma inne zadanie. Jest stolica legislacyjna i tak dalej, i tak dalej. Kapsztad jest na pewno jedną z nich. Ale co do tego, że Luanda jest pięknym miejscem, to, to się zgadzamy. Jacek, ty dzisiaj już powoli kończysz grę w piłkę. Znaczy będziesz grał, rozumiem, tak dodatkowo, ale to nie jest dzisiaj twój główny zawód i wiem, że też chcesz pomagać zawod- zawodnikom, sportowcom w tym przejściu na, na drugą stronę, jak już się korki, jakiekolwiek inne buty sportowe zawiesi na kołku.
Tak, zgadza się. No na dzisiaj jestem czynnym piłkarzem y, amatorskim y, z hobby w Unii Giewkowo. Piąta Liga Kujawsko-Pomorska. Tam się bawimy pozytywnie z fajnymi wariatami, y, z takim ciekawym trenerem też y, inspirującym, także tak, życie po życiu, dokładnie. Sam, sam miałem tą, tę przypadłość też właśnie, gdzie się spotkaliśmy jakiś czas temu tutaj w, w studiu, bo szukałem swojego życia po życiu i jak wtedy zaproponowano mi tak wstępnie powiedzmy pozycję w P Z P N-ie, gdzie miałem tak jakby koordynować te grupy młodzieżowe, proponować im hotele, jeździć, sprawdzać i tak dalej, to na tamten moment wydawało mi się rewelacyjne zajęcie, aczkolwiek to, co później się wydarzyło, trafiłem na, na krajowy projekt energetyczny, gdzie spotkałem niesamowitych ludzi, po prostu takich tu, gdzie nasze wartości się bardzo mocno pokrywają i można by powiedzieć, że krajowy projekt energetyczny to jest, <clears throat> to jest firma fotowoltaiczna.
Mhm.
Ale myślę, że to jest bardzo, bardzo takie niedopowiedzenie, bo my tam po prostu skupiamy się na ludziach i zmieniamy życie ludzi, bo nawet w styczniu ostatnio trafił do nas człowiek, który trzeciego stycznia przyszedł, nie znał kompletnie nikogo z firmy, trafił z C V, a na koniec stycznia y, miał swój sukces i finansowy, i, i taki mentalny już, bo przez ostatnie trzy lata u niego było bardzo, bardzo krucho. Y, Także my po prostu tam y, lubimy, kochamy ludzi i, I naszych klientów i również też ludzi, którzy tworzą ten projekt. A w życiu po życiu rzeczywiście jest, nie jest łatwo u sportowców, bo
Jakie są największe przeszkody, jakie sportowiec spotyka według ciebie na twoim przykładzie i na przykładzie kolegów, których zdążyłeś zauważyć, zaobserwować?
powiem w ten sposób, na pewno, na pewno emocji, bo potrzebujemy bardzo dużo emocji. Wydaje mi się, że ogólnie sportowcy, piłkarze to jest rewelacyjna, rewelacyjny materiał na, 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 na właśnie na pracowników, na współpracowników właśnie w życiu po życiu, bo no, samodyscyplina, motywacja, zaangażowanie, jakby ja nawet ostatnio sobie zdałem sprawę z tego, że na jednym treningu trzeba się kilka razy zmotywować, żeby jednak zdać jeszcze i jeszcze i jeszcze raz z siebie. Dodatkowo dochodzi aspekt tutaj tego luzu, tych szatni piłkarskich, gdzie to jest bardzo, bardzo specyficzne środowisko i, i, i w tych wielu szatniach piłkarskich właśnie byłem. Um,
Pamiętasz, ile klubów łącznie zaliczyłeś?
około trzydziestu?
<laughs> To jest, powiem ci, górna, górna część na pewno tej wyliczanki wśród polskich piłkarzy, bo, bo trzydzieści...
Pewnie tak.
Ty masz ile lat, przypomnij?
trzydzieści siedem jeszcze.
No to powiem ci, trzydzieści siedem lat, trzydzieści klubów, dobry wynik.
Tak, no i ale widzisz, akurat właśnie w życiu po życiu wyciągnąłem z tego lekcję, z tego czasu piłkarskiego właśnie, w tym, czyli w tym pierwszym życiu. W tej drugiej połowie tego meczu swojego już postawiłem na, na, na jedno. Oczywiście były propozycje gdzieś tam, żeby gdzieś, gdzieś przejść, aczkolwiek postawiłem na, na właśnie na, na, na lojalność, która dzisiaj jest, wydaje mi się, tą cechą taką bardzo mocno cenioną i, i, i szukaną też u, u współpracowników, dlatego i to się bardzo, bardzo opłaca finalnie, jak się okazuje. Ale wracając do, do, do twojego pytania jeszcze, wydaje mi się, że zmagamy się, byli sportowcy, którzy i widzieli fajne pieniądze, tak? I widzieli dobre możliwości, i byli w, żyli w, w świetle fleszy, no to jak one gasną, to my nie potrafimy się odnaleźć. A to, co my mamy do zaproponowania właśnie przez nowy projekt, który tworzy Sprzedawca Marzeń, gdzie zapraszam was już na stronę, tam na razie jest zaślepka, aczkolwiek niebawem będzie się tworzyć coś wielkiego, bo mój przyjaciel z, z T R N Studio właśnie już tam klei odpowiednie rzeczy, żeby to działało. I pod projektem właśnie jest Życie po życiu, które ma trafiać bezpośrednio do piłkarzy byłych, do byłych koszykarzy, do, po prostu do byłych sportowców, którzy, którzy potrzebują emocji. I to nie jest kolejny projekt coachingowy, gdzie mówimy, o słuchajcie, wstawajcie rano, czytajcie książki, idźcie pobiegać, tak, bierzcie zimny, zimny prysznic, jedźcie morsować i tak dalej.
Bierzcie zimny prysznic.
Tylko to jest, my tam chcemy po prostu dać konkretne rzeczy, co, gdzie, jak robić i zadania do wykonania, za które też w należyty sposób się rozliczamy. Ja też to sprawdziłem na własnym przykładzie, gdzie no, to, co się mówi, to, co sobie obiecujemy, to zawsze jest spełnione. I dlatego już cztery lata funkcjonuję z, tej, z, z tymi ludźmi i, i, i wierzę, że to jest dopiero początek naszej wielkiej przygody.
Widzowie jednak nie odpuszczają i zadają ci pytanie, dopytują.
Ile zarabia się w Angolii?
Pyta tak, Mikołaj, to ile się zarabia w Angolii? Bo w końcu nie powiedziałeś. Body Workout pisze, właśnie, ile w końcu miesięcznie się zarabia w Angolii? Nie uciekniesz od tego pytania, proszę bardzo, odpowiadaj.
Wal śmiało.
Dobrze, no to powiem wam taką Szybką anegdotkę, jak, jak próbowałem negocjować jeszcze po pierwszym roku w Angoli. I miałem takiego przyjaciela, na tamten moment mieszkał z nami razem z George'em Kadu, który zdobył Puchar Polski, notabene też. Czarnoskóry zawodnik z Cap Verde, z, z Wysp Zielonego Przylądka. No i tak siedzieliśmy i za, zaczęło się odzywać coraz to więcej klubów, bo ja już strzelałem kilka bramek w, w, w tej lidze w, w Giraboli. No i padały propozycje, ja chciałem jeszcze negocjować, aż kolega się tak do mnie odwrócił, Wilson, który no, występował w kilkudziesięciu meczach kadry Angolii. Odwrócił się tak do mnie i mówi: ty, czy ty kiedyś w życiu zarobiłeś osiemdziesiąt tysięcy złotych za podpis w jednym sezonie? A ja mówię: nie. To przestań pieprzyć, weź tą propozycję, a później zobaczymy, co się będzie działo.
Okej. Mamy odpowiedź. Jeszcze parę zdjęć. Na koniec chcieli nasi wydawcy, żebyś skomentował, bo to są wszystko fo- twoje foty. To jest twój znajomy?
Tak. Yy, możliwe.
Można tak powiedzieć.
<laughs> Można tak powiedzieć. To jest, to, to jest właśnie, to jest właśnie piękno Afryki, yy, czyli no, nietuzinkowość niesamowita. No tutaj widzimy, to jest, to jest człowiek, który na pewno na żywo oglądał yy, Rivaldo w akcji,
To jest hit, to jest fota.
Bo grał Rivaldo.
bo, bo jest to kibic Kabuscorp, czyli drużyny, w której właśnie Rivaldo występował swego czasu, chyba w dwa tysiące jedenastym roku.
Chyba jakąś piłkę schował pod ten, pod, pod koszulkę, tak mi się wydaje.
Tak, piłkę. Wcześniej, wcześniej był też kibic właśnie Primeiro de Agosto, czyli klubu, który no, też daje sobie świetnie radę w Lidze Mistrzów Afrykańskiej. Ostatnio też Angola świetnie występowała na, w, w Pucharze Narodów Afryki.
Z Nigerią w ćwierćfinale, tak? Yy, odpadła.
Tak, tam chyba jeden zero tylko przegrali, także
Bardzo dobrze grali. Ładnie dla oka, bardzo ofensywnie.
A powiedz mi, czy taki klub y, y, Ligi Angolskiej przepadłby w naszej ekstraklasie? Czy jakbyś to ocenił poziom w kontekście, porównując to do naszych rozgrywek?
patrząc na te dwa, trzy kluby, cztery z czołówki, to na pewno i pod względem organizacyjnym, i pod względem sportowym, i pod względem podejścia, i pod względem nawet chyba wynagrodzenia dla piłkarzy nie odstawałby za mocno i myślę, że tam w tej środkowej, może środkowo-dolnej części tabeli by się, by się uplasował.
Utrzymali.
Tak.
Z Jackiem jeszcze będę sobie rozmawiał, to możemy zaprosić na taką dłuższą rozmowę za jakiś czas. E, natomiast e, pomyślimy, nie, chyba nie.
To też będzie na żywo? <laughs> To jeszcze muszę skorzystać z okazji, bo dzisiaj nasz menadżer generalny Łukasz Nowosielski ma urodziny swoje, także Łuki, dla ciebie najlepsze życzenia, bo, bo jesteś świetnym człowiekiem, także miło się z tobą współpracuje.
Nagramy sobie, bo tam
Dziękuję, dziękuję pięknie.
Jacek Magdziński był naszym i waszym gościem.